Schron z linii Mołotowa w okolicach miejscowości Miastkowo. I już jestem praktycznie wewnątrz tego schronu. Oczywiście jest syf. Dużo puszek, jak zwykle. No, ciekawy schronik. Pójdziemy w lewą stronę. Tu jest jedno pomieszczenie. Tu prawdopodobnie była jakaś strzelnica. Widzimy cegły, jest zamurowana. I pójdziemy do przodu. Tu pójdziemy na wprost. Tu widzimy strzelnicę. Oczywiście pełno wody. Szukałem przez chwilę tabliczkę znamionową, ale nie było. I tu chyba ostatnie pomieszczenie. Tak, druga strzelnica. Tu jest druga strzelnica. I tam oczywiście studnia. No jest studnia i zasypana, ok. I tu jest prawdopodobnie tabliczka znamionowa. Ale ja tutaj daty nie widzę. Jestem już na zewnątrz. Spróbuję sfilmować schron dookoła.
Akurat z tej strony nic nie widzimy. Tu jest jakieś gospodarstwo. No, może uda się coś pokazać z drugiej strony. Idę, idę, idę. No i niestety cały schron jest obsypany ziemią i nic nie widać. No i tu widzimy te strzelnice dwie. Także te strzelnice skierowane były w stronę drogi. W tę stronę. Droga Łomża-Ostrołęka.